Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Production Line. Słuchajcie, moi drodzy, e, ostatnio, ostatnio, może jeszcze tylko sprawdzę poziom mikrofonu, żeby nie było jakiegoś przypału zaraz, że jestem za głośny na wszelki wielki. Nie, jest wszystko w porządku, zatem w po okej. Dobra, lecimy, słuchajcie. Ostatnio udało nam się dość dobrze zrobić produkcję i tak jak pisaliście mi, trochę jak podejrzewałem, niestety, e, żeby to działało, bym musiał zrobić lepiej te hub pointy moje, żeby to wszystko działało w taki sposób, jaki chciałbym, żeby działało, bo w tym momencie... A gdybyśmy zrobili, patrzcie, tak. Otwórzmy sobie tutaj. Aha, pisaliście jeszcze o tej kamerze. Może faktycznie zróbmy to. Bo wiem, że narzekaliście na kamerę, że jest z tamtej strony, więc może zróbmy ją po prostu w tak. I w tym momencie nie powinna wam zasłaniać już. Zróbmy sobie jeszcze tak. W tym momencie nie powinna wam zasłaniać już yy, tej górnej części. Znaczy nic tam specjalnego nie ma, ale niech będzie, że zostanie tutaj. Yy, <clears throat> dobra. Ten punkt. Conveyor. O, powinno już chodzić dobrze teraz. Tu się podłączają do tego podejścia, a, czyli działa. Ten już też działa. Dobra, w porządku. Możemy zwiększyć tempo. I pomyślmy tak, ja bym dołożył na pewno Research Labów teraz, bo mam stabilną sytuację finansową, więc Research Office to nawet będzie mile widziane. Research Office, Research Office. Dobrze. Ile teraz mamy punktów? cztery i pół na sekundę, to dobrze. Teraz tak, sprzedajemy właśnie, bo mieliśmy ten bałagan z tymi liniami produkcyjnymi, to był spory bałagan się zrobił z tego. A jeszcze nie zadecydowałem, jak to będę chciał zrobić. Chciałbym jeszcze zobaczyć to produkcję części, to na pewno bym chciał jeszcze w tej grze zrobić. Tutaj idzie dosyć szybko. To wstrzymuję? Nie mam trzeciego poziomu robotów, to jest wstrzymujące? osiem sekund tu. Mhm. Do sześciu i ośmiu zredukujmy. Tu? cztery i trzy. To bez znaczenia. Bo stąd schodzi tak w trzynaście sekund i tak się tutaj blokuje na tych punktach, więc najwyżej będę musiał powiększyć jeszcze roll cage na dwa. Mamy najszybsze już <clears throat> wysychanie. Możemy dać jeszcze szybsze. Od razu wtedy zrobimy już całe. To było tak, nie przy paint. Mogę nie tak, tylko o paint. Coś jeszcze idzie dołożyć? Nie, tu nie idzie. Na schnięciu to działa? Turbo drying możemy zrobić na schnięciu. Bo to oczywiście zajmuje nam najwięcej czasu. Zdecydowanie. Turbo drying w tych punktach i chyba jeszcze się nie mylę tutaj jeszcze. Tak. Turbo wysychanie możemy też dodać tutaj. Aczkolwiek faktycznie tego wysychanie najgorsze jest to, że nie da się tam za specjalnie mm, coś więcej dołożyć do tego etapu produkcji. Tylko po prostu jest on wolny.
Chyba żeby na przykład zrobić jeszcze jedno w bok i podzielić wtedy na dwie kolumny. Że jedna kolumna idzie do tego, a druga idzie do tego. No to jest jakieś rozumowanie jeszcze. Zmieściłbym tu jeszcze jedno, nie? To jest dry finish. Paint, dry finish. Hop. Gdybym zrobił tak, conveyor. Mhm. I teraz stąd wychodzicie tylko tu. Stąd idziecie tylko tu. Ten możemy usunąć. Idziecie tu lub tu. Ok. Tu dajmy max upgrade'ów. E, czy ty jakieś surowca potrzebujesz? Nie, nie potrzebujesz. I teraz w tym momencie dołączacie się. Możesz w tę stronę jechać, nie? Możesz. Przynajmniej powinieneś móc. Mhm. Tak, to zaczyna działać. Na cztery. Mogliśmy to poszerzyć do czterech. Jest straszny bałagan przez to, ale dzięki temu na faktycznie znacząco przyspieszyliśmy teraz produkcję. Na tym etapie. Tak, to mnie cieszy. Ok, tutaj dochodzimy do silnika, tak? Flywheel. To jest chyba to. Engine. Engine Assembly, tak, flywheel. Tutaj dochodzimy do silnika. Czyli tu jest dopiero produkcja silnika właściwa. I tu zakończamy <laughs> chyba produkcję silnika i wchodzimy w akcesoria. I elektronikę następnie. Elegancko. Trochę to rozładowujemy w takim razie. Stąd wolno przyjeżdżają. Teraz tutaj. Da się axle zwiększyć prędkość? Dlaczego by nie? A to akurat bez znaczenia widzę, że axle jest bez znaczenia dla mnie, bo problem pojawia się na dalszym etapie rozgrywki dopiero. Znaczy możemy dodać te roboty, spoko. Ale tutaj zaczyna się robić choke point. Waiting for vehicle. Dobra, mamy najszybsze suszenie. Dobra, klasycznie rozbudowujmy wszystko. Heated seats, niech będzie. Mhm. Zastanawiam się, czy jak to mogę zrobić. Ten chodzi najdłużej. I roll cage jest zaraz tutaj. Produkujesz trzy w dwanaście sekund, ty w cztery i trzy sekundy przerabiasz je. Ha. No tak, zdecydowanie tu następuje blokada, bo jest... Nie, tutaj. Tu jest oczekiwanie dłuższe niż tu. Te dwa punkty, by moglibyśmy fuel tank zrobić na dwa. Tylko bym musiał wtedy też to przesunąć. Nie mam pomysłu na to mądrego. Jeszcze nie mam. <clears throat> Ale wymyślę, w końcu wymyślę. Jak to można zrobić jeszcze dobrze? Aha, wyposażenie wnętrza niech będzie skórzane.
Dobra. <clears throat> A, pisaliście, że też powinienem, wiecie, nazywać te takie modele nawet pośrednie, to jest nie klima jeden, klima dwa. Po prostu one były strasznym bałaganem te modele, dlatego ja tak nazywałem. Klima aluminium, to już jest właściwy nasz model. Zbijmy mu cenę do czterdziestu pięciu procent, bo już trochę jest na rynku. Żeby faktycznie zaczął mi trochę szybciej schodzić. No i trzeba coś dorzucić do niego, nie? Zaraz. Mamy już skórzane wnętrze i faktycznie ta produkcja jest bardzo szybka już. Nawet nie widzę, żebyśmy dużo oczekiwali na części. Tutaj teraz długo zaczynamy oczekiwać na części. To jest na swój sposób niepokojące, jeśli mam być szczery. Co tutaj jeszcze? Sunroof, niech będzie. No faktycznie, tutaj bardzo długo oczekujemy. Przede wszystkim na valvesy najdłużej czekamy tutaj. Myślę, że zrobimy pomocniczą linię jeszcze jedną, stąd w takim razie. Resource Conveyor. Aczkolwiek on i tak będzie zamawiał stąd, bo jest za daleko. Mhm. No nic nam nie daje. Chyba że zrobimy tak. Wiem, jak to zrobić możemy. Patrzcie. Usuńmy to. Tę linię. Czy na razie to połączenie usuńmy. Mam pomysł, jak to można zrobić. Eee, sunroof, fitroof, dobra. Wiem, jak to możemy zrobić, żeby tam przyspieszyć trochę produkcję. Panoramic sunroof, dobra, zrób sobie to. Mhm. Tutaj flywheel i wy wymagacie flywheel. Dobra, i teraz patrzcie, możemy to zrobić tak, że dajemy tu supply stockpile, na przykład tutaj. I teraz ten supply stockpile ma mieć flywheel. To jest pod, aha, pod litero, literowo, dobrze. To ma mieć flywheel i masz mieć zawsze max. I teraz resource conveyor dostarcza wam tutaj, mhm, flywheel, a stąd dostarcza tu. To jest pytanie tylko, czy zamawiasz flywheel. Ha. A gdybym odciął stąd, kon-, tak, w ten sposób bym to zrobił. Teraz całe zapotrzebowanie leci tu i stąd dostarczasz surowce. Mhm. Co tu jest dalej jeszcze? Starter motor. Akurat ty masz zwykle towaru. Gdzie brakuje towaru? Na całej linii, bo to jest strasznie dużo elementów. O. To często schodzi, widzę. Wheels. Gdybyśmy zrobili supply stockpile na wheels tutaj jeszcze i robili resource conveyor. Tak? Boję się, że jak teraz dam exhaust on... Dobra, zobacz. A, Boże! Nienawidzę tego czasami. Dobra, nieważne. Supply stockpile. Ok, tu. I ty masz mieć wheel, po prostu. Daj wheel. Jak będą koła tutaj. Max. A, dobra, ok. Eee, resource conveyor.
Jak się usuwa sam conveyor? Nie wiem. Zupełnie nie wiem. Panoramic sunroof, ok. Eee, zróbmy całą tę sekwencję i wtedy zrobimy jakiś jeden duży upgrade samochodów. Popatrzcie, ma tutaj dostęp do surowca, mógłby go brać stąd, a mimo wszystko zapotrzebowanie bierze sobie stąd cały czas na koła. Z jakiejś dziwnej przyczyny, dla mnie niezrozumiałej. Resource conveyor. Tak? Dobra, teraz zaczął pobierać stąd. To może zredukuję chociaż tutaj ilość wymaganą. Tak, zredukowała, widzicie? Dobra, automatyczne wycieraczki. Będziemy musieli sprawdzić, co to jest cała ta sekwencja, bo to, całą tę sekwencję dodamy. Zrobimy tak, że... W... O kurwa mać. Samochody zupełnie przestają nam schodzić. trzydzieści pięć procent. No a teraz zeszło ich dużo, jak zmniejszyliśmy znacząco marżę. Ale zaczniemy na tym zaraz tracić, bo jesteśmy na pięciu milionach cały czas. No dobra, teraz puszczamy tych samochodów więcej, to zaczynamy zarabiać, ale to nadal niewiele nam daje, bo zalewamy rynek tym samochodem. No tak, teraz zaczęły schodzić, ale hmm, to też niewiele. O, tu się robi teraz kolejka. Aż do czegoż to? Do lights? Dobra, no to pozwolę sobie dać wam roboty. Jak wam tyle to zajmuje. No i tutaj do hornów też wam dam roboty. No tak, bo przyspieszyliśmy ten okres suszenia teraz. Tak, teraz suszenie przestało być zaporem, teraz tu jest zapór, nie? Flywheel. Czy mogę was... A, wiem, jak mogę zrobić. Mhm. Mogę do flywheeli też do, do, dopno, dopiąć z... Mm, z tego conveyora mogę tutaj dopiąć im. Fit flywheel. No tylko teraz musiałbym zrobić tak i tak. I teraz tylko tu conveyor przypiąć. I teraz flywheel powinien być montowany z tej strony. W sensie z tego magazynu powinny pobierać surowce. Bo tu już nie ma dojścia teraz. Mhm. No tak, aczkolwiek to trochę zajmuje, mimo wszystko. Wy czekacie w dużej mierze na co? Na, albo na linię, albo na samochód, ok? Wy? Patrzę, czy gdzieś jest waiting for resources jako duży udział oczekiwania. Ale chyba nie. Powered seats. Dobra, zróbmy całą tę sekwencję. Potem wstrzymamy na chwilę działanie fabryki i puścimy całkowicie nowy model samochodów. Tylko będę musiał sprawdzić, gdzie one się będą mieścić.
Zrobimy tak, że wstrzymamy produkcję w którymś z tych etapów. Myślę, że tutaj. Bo do valve'ów, do axle tak nic nie dodajemy. Więc od axle zaczniemy ulepszać produkcję. Będę musiał sprawdzić. Bo tu mamy już... Nie, tu są tylko roboty. A, na roll cage oczywiście stoją. To akurat nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości dla mnie. Wszystkie są zainstalowane. Przynajmniej dwa, tak, roboty. Hood. Na hoodzie i tak nic nie ma. Tu, na trunk. Nic nie ma. Musimy znaleźć pierwszy punkt, który będzie ulepszany. Bo od tego punktu będę musiał uciąć i dopiero potem będę mógł puścić produkcję dalej. Mm, trunk. Trunk będzie miał jakieś rzeczy. Nawet dwie. Ale jeszcze tego nie mam. Bumpers? Nie. Czyli zderzaki. Bottom trim? Nic. Front arch? Nie. Eee, rear? Nie. Dobra. Vent? Nie. Dobra, patrzmy dalej. Roof. Tutaj wchodzi. Czyli od roofu będziemy musieli zamknąć produkcję. Dobrze. Czyli za roofem musimy zamknąć. Tutaj. Czy przed? Będę musiał pomyśleć. A, już coś wymyśliłem, do fit trunk było właśnie przed chwilką, widziałem. Dobra, to zaraz sprawdzimy. Safety dajmy. A teraz zróbmy całą nową linię produkcyjną do tego, co mamy dotychczas. Trunk. Ok, power tailgate. Dobra, w porządku. Czyli teraz zrobimy tak. Nowe samochody tu nie przyjeżdżają. Na razie. I teraz power tailgate. O, nowy surowce teraz wymagasz. Ok, nieźle. Dobra, musimy spuścić teraz z linii samochody. Następny punkt do ulepszenia jest na dachu. Dopiero wtedy możemy dodać panoramiczny i całą resztę. Czyli muszą przejść przez dach. Dobra, przejechały. Conveyor. Lecisz. E, I teraz dodajemy do dachu ulepszenie. Sunroof i panoramic sunroof. Ok. Analogicznie tu. Hop oraz hop. Dobra. Teraz door panels. Coś tu było? Jeszcze nie mam tych security całych. Szyby. Mm, elektryczne. Dobra, to musicie zjechać z linii. Dobra. Wszystko za wami już teraz będzie na, nowszym, na nowszych szybach robione. Wing mirrors, nie? Mhm. I teraz dalej. Eee, żeby nie poleciało nam. Dobra, dajmy te roboty, bo i takie będziemy musieli w końcu użyć. Teraz sprawdźmy tak. W suszeniu chyba nie ma żadnych elementów, które są dla nas istotne. Nie, nie ma. Zatem wstrzymajmy produkcję teraz za... Dobra. Tutaj wstrzymajmy produkcję na razie. Chciałbym, żeby mi wszystko zjechało. Tutaj linia się wyprostuje zaraz. I teraz tak. Na suszeniu nie ma żadnego elementu specjalnego. Sprawdźmy koła. Eee, ok. Flywheel. Tu nic nie ma. Dobra. Eee, starter motor. Dobra, czyli przy silniku pytanie, czy coś mamy. Ja się bałem, że dalej już mamy tylko na elektronice na razie ulepszenia porobione. Valves. Nie.
Radiator. Nie. Exhaust, czyli wydech. Też nie. Przy silniku chyba nie ma żadnych takich elementów specjalnych. No zaraz sprawdzimy. Koła. Spare wheel. A, koło zapasowe. No to takie bywa przydatne. Opony. Nie, nie mam jeszcze nic. Hamulce. Uch, w hamulcach jest dużo jeszcze będzie elementów bezpieczeństwa później. E, steering column. Nie, czyli koło, tak, sterowe? E, star, steering wheel. O, tu będę mógł dodać. Dobrze. Czy musimy poczekać, aż steering wheel cały przeleci? Dopiero wtedy będę mógł... Czy wszystko z tej linii, jak stąd dopiero zejdzie? Dopiero wtedy będę mógł wysłać dalej samochody. Bo teraz mamy je tu zatrzymać. Wiem, że ten slot nie jest podłączony. Bo za steering wheelem dopiero będzie coś tutaj się działo chyba przy światłach. Tak, tutaj będę miał automatyczne światła do założenia. Dalej na tym nie ma nic, na szczęście. Na siedzeniach też będzie o, dużo elementów. Mhm. Windscreen. Automatic wipers, czyli na przedniej szybie. E, Air conditioning jest zrobiony. I elektronika. O, tu będzie dużo do dodania na, na elektronice. Dobra, okej. To tak, musimy przejechać przez steering wheel teraz. I dopiero wyślemy ich potem przed do tego punktu. Czyli muszą zjechać wszystkie samochody, które zostały wykonane. To jest na razie z ulepszonymi tutaj przy Wing Mirrors było ulepszenie, nie, za, przed Wing Mirrors było, na szybach było ulepszenie do aut, do elektrycznych szyb. Mhm. Tak, czyli musimy spuścić całą linię produkcyjną, którą teraz mamy i dopiero zaczniemy ją dalej upgrade'ować. Skalować za moment. pięćdziesiąt samochodów jest. Tak, one zaczynają kiepsko schodzić, zatem musimy wypuścić nowszy model teraz, żeby one działały. E, dobra, roboty są. Coś tam było do bumper. Aha, do wszystkich ulepszeń jest. Ok, w porządku. Zatem, mm, dobra, dawaj te wszystkie central locking, to są gdzie? Door panels, door panels, door panels. Door panels były gdzieś wcześniej, nie? Rear arch. Gdzie są w ogóle door panels? Roof. Kurde, mógłbym jeszcze to ulepszyć. A, to za dużo tych ulepszeń. Dobra, to będziemy później musieli przepuścić całe. Ok. I zjeżdżaj ze steering wheel. Ok, dobra. Teraz tu dajemy... Hop, hop. No, daj roboty na dwa. Daj roboty na dwa. I daj... Ok, fajnie. Więc teraz wypuszczamy conveyor, żeby już poszły przez samochody moje. Do suszenia i tam do, do malowania. Dalszym punktem, który musimy ulepszyć, to nie są światła. Nie, to są światła właśnie. Eee, dobra, to musicie zjechać tu z linii i dopiero zacznę wam dodawać wtedy wszystko. To jest ostatni nasz samochód, będzie ze starej produkcji. Już nazwiemy go dzisiaj na nowo. Więc tak myślę, że będę właśnie chciał skończyć odcinek, żeby po prostu teraz zrobić jakąś tam serię ulepszeń i potem wypuścić nowy model dzisiaj w odcinku jeszcze. Taki jest mój plan. Dobra, na razie pozbywasz się conveyor. Mhm. Światła. Automatic. I poproszę, no daj roboty na trójkę. E, tutaj przy hornie nie mam nic. Mm, przy siedzeniach zaczynają się fajne rzeczy, bo przy siedzeniach będzie faktycznie więcej do roboty teraz.
Extra robots, extra robots. A, tu jeszcze będzie... Okej. Patrzcie, tu będzie jeszcze w ogóle airbagi, czyli poduszki powietrzne będą jeszcze tutaj. E, dalej. Siedzenia zrobiliśmy. Windscreen. Tutaj są dwa elementy. Spróbujmy zredukować go do ośmiu. No siedem nawet poniżej jest ośmiu. Dobra, do siedem i trzy dajmy, czyli na dwa roboty. Raz i dwa. E, podłącz conveyor. Mhm. Idźmy dalej. Air conditioning jest cały. Wydaje się być cały. Elektronika. Dobra, tu będziemy robili od razu wszystko, bo wiem, że tego będzie masa. E, muzyka samochodowa, Bluetooth, rozpoznawanie głosowe i nawigacja satelitarna. Łącznie dają pięć sekund. I zostaje quality check, w którym nie mamy już nic. Zatem słuchajcie, wygląda na to, że ten samochód pierwszy, który tutaj jedzie, o, już mamy chyba, widzicie, windscreen, tak, jest delikatnie inny niż te samochody, które sprzedawaliśmy. Tak, bo te nie miały windscreen, czy, czy przepraszam, tak? Nie, to nie jest windscreen. E, panoramik, pa, dach panoramiczny, o tak, to się ładnie nazywa. Dobra. I tak, no dobra, wejście bezkluczykowe, niech będzie. Mhm, tu już montują, to jest całkiem nowy model będzie. Zastanawiam się, jak go nazwiemy jeszcze. Wiem, jak nazwiemy nowy model. Słuchajcie, mam już pomysł, jak nazwiemy nowy model, to zaraz zobaczycie. Mm, idzie do kontroli jakości. Teraz tutaj jest jakieś, widzę, wstrzymywanie duże. No tak, ale tam też nagromadziliśmy. I jest i nowy model na eksporcie. Okej. No i to już jest przyzwoity model. Na pewno dajemy Ci cenę pięćdziesiąt procent na wejściu. Zobaczcie, ile mamy tutaj elementów już dodatkowych. I ten będzie się nazywał model Radek. Radek, dlaczego nowy model Radek? Bo Radek wprowadził nową jakość w tworzeniu map e, do odcinków, zatem to będzie Ford Radek. Zatem w Fordzie Radek wychodzisz na rynek, e, cała reszta naszego ścierwa, które bez, jest bez nazwy, spuszczamy po dwudziestu procentach, tak żeby tylko w zasadzie zeszły. No i Ford Radek, to dzisiaj udało nam się go wypuścić. Radki już są dwa, trzy, a nie schodzą o dziwo. Cztery. Za duża cena? Pięć. Dodałem tyle nowych elementów, a wy nie chcecie ich spuszczać? Wspomaganie dla kierowcy? Sześć, no może być za duża cena. czterdzieści siedem? Z jakiejś przyczyny nie chcą mi samochody schodzić teraz. Poniżej ceny je spuśćmy? No nie wiem. Dziwne. No Radki to jest nowa jakość, to jest już wszystko. Powinny schodzić. Nie wiem, dlaczego nie działają. Ale, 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 moi drodzy, udało nam się zmodyfikować całą naszą linię, więc to uważam za niemały sukces e, polskiej policji, więc tak, to mnie bardzo cieszy. E, no i co? I linia zaczyna, widzicie, że powolutku się tutaj odbudowywać, e, pompować surowcami, e, no i wraca do normy. A ja wam w tym momencie bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. dwadzieścia jeden minut, wczoraj było trzydzieści, ale udało nam się dosyć prędko i sprawnie zrobić cały system ulepszeń. E, więc co, następny odcinek zrobimy pewnie w podobnym duchu. Spróbujemy przebudować troszeczkę rzeczy.
No, chciałbym, żebyśmy za dwa może odcinki mm, spróbowali odkryć, może napiszcie mi, czy chcecie, żebym poza kamerą trochę zrobił badań, e, bo wtedy mógłbym zrobić badanie i możemy się jeszcze pobawić w manufak- manufacturing, czyli e, budowanie elementów, choć boję się, że to będzie dosyć trudne, dlatego że będę musiał cały system pasów przebudować transmisyjnych, więc zastanawiam się jeszcze, dajcie znać, co o tym sądzicie. No i co? Ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, było Production Line, a my widzimy się, o Jezu, jakie mam włosy, już jutro. Trzymajcie się ciepło, pa pa.